Co to jest elektroniczny papieros? Elektroniczny papieros stanowi doskonałą alternatywę dla y, ludzi pochłoniętych nałogiem y, nikotynowym. E, jako produkt, który spełnia bardzo wiele oczekiwań y, każdego palacza, może zostać dostosowany indywidualnie do jego potrzeb. E, z jednej strony y, może służyć rzuceniu palenia, e, z drugiej strony powoduje, że możemy palić w sposób zdrowszy, a na pewno mniej szkodliwy. Z trzeciej strony jest sposobem na zaoszczędzenie pieniędzy wydawanych na papierosy. Do tego wszystkiego stanowi elegancki, efektowny gadżet. Zasada jego działania jest bardzo prosta. W elektronicznym papierosie zmieniamy całkowicie formę serwowania nikotyny. U nas występuje ona w formie płynnej jako roztwór wraz z glikolem propylenowym. O różnych smakach i o różnych mocach nikotyny. Firma ColinsS jest największym w Polsce dystrybutorem elektronicznych papierosów. Naszym celem było i jest stworzenie dużej, profesjonalnej sieci, w której każdy będzie mógł nie tylko kupić, ale przede wszystkim zdobyć informacje na temat tego, co to jest elektroniczny papieros i jak go używać. Szeroka gama naszych produktów jest dostosowana do potrzeb każdego klienta. Możemy wybrać tam odpowiednią moc oraz odpowiedni smak wkładu, który będzie inhalowany. Naszą strategią jest takie zorganizowanie rynku elektronicznych papierosów w Polsce, aby każdy Polak miał świadomość, że może palić w sposób mniej szkodliwy dla siebie i swojego otoczenia, bardziej ekologiczny, bardziej higieniczny, a przede wszystkim może palić w sposób bardziej oszczędny.